Jest mi ogromnie miło, że akcja Lato Śląskiego Związku Piłki Nożnej zawitała do Czechowic-Dziedzic. Partnerem akcji jest Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna, natomiast projekt jest dofinansowany z Ministerstwa Sportu i Turystyki. Jednocześnie projekt Akcja Lato Śląskiego Związku Piłki Nożnej jest jednym z elementów obchodów stulecia Miejsko-Robotniczego Klubu Sportowego Czechowice-Dziedzice. W ramach akcji Lato organizowany jest turniej na 4 bramki, mecze na dmuchanym boisku, talentiada oraz strefa zabawy, rozrywki, strefa animacji. Korzystając z tej możliwości, chciałbym podziękować przede wszystkim gminie Czechowice-Dziedzice, panu burmistrzowi oraz dyrekcji MOSiR Czechowice-Dziedzice za pomoc w organizacji tej akcji i tego spotkania.
Najbardziej w Talentiadzie podobało mi się kapkowanie i strzały. Odbiłem piłkę 66 razy i trafiłem raz w celnościową bramkę. W piłkę gram od 6 lat. Zaczęło się w Bronowie, później przyszedłem do strefy futbol. Gram na pozycji napastnika i chcę być dobrym piłkarzem.
Grałem na boisku 4x4 i na boisku dmuchanym. Bardziej mi się podobało boisko dmuchane. Mogliśmy grać od band, nie było gry na auty. Piłkę nożną trenuję od czwartego roku życia. Zaczynałem w Akademii Futbolu w Bielsku-Białej, a teraz gram w UMKS-ie Trójce Czechowice-Dziedzice. Moje piłkarskie <laughs> marzenie, żeby zajść jak najdalej. No, zobaczymy, jak pójdzie.